Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Medieval. Aktualnie biegam sobie pomiędzy kuźnią a magazynem. Przetapiam sztabki żelaza na, przepraszam, rudę żelaza na sztabki żelaza. A to wszystko po to, aby nasz kowal miał materiały do tego, aby wykonywać żelazne kusze, które sobie pójdziemy niedługo sprzedać. Na obecną chwilę mam ich coś koło 13, 15, 13. Także już z tego fajny zarobek będzie. Myślę, że jak dobijemy do około 100, może 150 sztuk, to wtedy sobie pójdziemy powoli je sprzedawać. Wiadomo, oczywiście nie jestem w stanie tego sprzedać wszystkiego naraz, bo budżet na całej mapie wśród kupców jest ograniczony, ale pamiętajmy, że cały czas jesteśmy w trakcie realizacji osiągnięcia Steam, aby zebrać 1 000 000 monet, więc to cały czas sobie realizujemy. Natomiast co dzisiaj, moi drodzy, będziemy robili? Chciałem zrobić jedno z osiągnięć Steam dotyczące przebicia zwierzęcia jeszcze za jego życia 4 włóczniami. Za chwilkę Wam pokażę, jaką pułapkę udało mi się stworzyć. Niestety jest jeden mały problem. Zachowanie zwierząt w Medieval troszeczkę odbiega od takiego, powiedzmy, standardowego zachowania zwierząt, jaki znamy z innych gier. No i problem pojawia się w momencie, kiedy chcemy zapędzić zwierzę do pułapki. Problem pojawia się wtedy, gdy na przykład strzelimy sobie do żubra i on zaczyna nas gonić, wpada do pułapki i my sobie próbujemy go w tej pułapce zamknąć. Otóż zwierzę szuka najkrótszej możliwej drogi, aby nas zaatakować, pomijając wszelkiego rodzaju struktury. Czyli jeżeli, dajmy na to, zapędzimy sobie żubra do pułapki, wyjdziemy z tej pułapki, aby z drugiej strony go zamknąć, niestety żubr w tym czasie zdąży tak jakby wybiec z tej pułapki i bezpośrednio nas zaatakować poza strukturą. I niestety stwarza to taki problem, że nie jesteśmy w stanie go w tej pułapce zamknąć, nie jesteśmy na tyle szybcy, aby tego dokonać. No i stwierdziłem, że być może zostawimy sobie to tak jak jest. Nie będziemy tego osiągnięcia próbowali zrealizować właśnie poprzez pułapkę, tylko zrobimy to sobie standardowo i podejdziemy do zwierzęcia i spróbujemy w niego te 4 włócznie wbić. Moi drodzy, właśnie wbiliśmy sobie 10 tysięcy punktów produkcji i udało się odblokować tawernę. Więc nie zwlekamy, zabieramy się za budowę naszego przybytku, który pozwoli nam na odblokowanie kolejnych 25 schematów związanych z produkcją żywności oraz napojów. Mam tutaj oczywiście na myśli piwa, wina, nalewki, miody pitne. Będzie bogato. Budowa naszej tawerny dobiega końca. Prezentuje się ona standardowo, tak jak w każdym z miast, więc nic tutaj ciekawego i nowego Wam nie pokażę. Natomiast, moi drodzy, mamy beczkę na wino. Mamy wyciskarkę do soku, mamy stację warzelniczą. Dokładnie, miody, piwa, wszystko możemy sobie tutaj wytwarzać. No i wypadałoby na początek coś zrobić. Sok wiśniowy jest i z soku wiśniowego przyrządzamy wino wiśniowe. Pięknie. Wino wiśniowe marki Amarena właśnie zdobyliśmy. Jest to pierwsze winko, które wykonaliśmy własnoręcznie w naszej nowej tawernie. Wrzucimy je oczywiście do magazynku żywności. Niech nasze społeczeństwo bawi się i pije do woli. 30 punktów przetrwania, aby odblokować sobie chatę zielarską. No i potem jeszcze kolejnych 2,5 tysiąca, aby odblokować chatę rybaka poziomu drugiego. Dobra, wypadałoby zapolować, tak żeby sobie odblokować ten kolejny budynek, tak, tą chatę zielarską poziomu drugiego, tak żeby można było zupgrade'ować obecną. 30 punktów, więc to nie jest jakoś specjalnie dużo. Idziemy sobie zapolować. Jak już będę miał wbite punkty, to wtedy się widzimy już przy rozbudowie naszej chaty zielarza. Udało się odblokować chatę zielarską poziomu drugiego, a to oznacza, że wbiliśmy 2,5 tysiąca technologii przetrwania, więc za chwilkę pójdę sobie do wioski i rozbudujemy naszą chatę zielarską do tegoż właśnie poziomu. Jesteśmy na miejscu, szybciuteńko wchodzimy sobie w wydobycie. Chata zielarska poziomu drugiego, robimy upgrade, troszkę postukamy młotkiem i za chwilkę chata będzie gotowa. Od razu sobie też sprawdzimy, jakie schematy możemy odblokować, co ciekawego nam ta chata poziomu drugiego daje. Zobaczmy tylko, co ja potrzebuję. Kłody i będę potrzebował deski, dobra. I chata zielarska do poziomu drugiego rozbudowana. No nie różni się niczym od poprzedniej. Również nic ciekawego nie zobaczycie. Natomiast szybciuteńko sobie przechodzimy do technologii.
Wchodzimy na technologię przetrwania, chata zielarska. I moi drodzy, możemy sobie odblokować miksturę natychmiastowego leczenia 2, miksturę leczenia 2, miksturę zdrowia, miksturę sytości, możliwości, nocnej wizji, odtrucia trzeźwości i kamuflażu. I dzięki temu, że mamy tą chatę poziomu drugiego i mamy możliwość wykonywania tych mikstur, będziemy mogli sobie zrobić kolejne osiągnięcie na Steam związane z posiadaniem aktywnych 12 efektów, które właśnie dają nam te mikstury. Na obecną chwilę ja mam bodajże skompletowanych 9 tych mikstur, więc jeszcze będziemy musieli sobie dwie bądź trzy poszukać lub wytworzyć i będziemy mogli wszystkie 12 na sobie użyć. Dobra, jeśli chodzi o ten odcinek, to już mamy wszystko, moi drodzy. Jeśli chodzi o żelazne kusze, cały czas mam w kompletowaniu. Na obecną chwilę mam ich coś koło 50, więc jeszcze zanim sobie pójdziemy, to troszeczkę minie. Może nie chcę iść z dwoma czy tam z 10. Dokładnie 49, więc myślę, że jeszcze dobijemy sobie tak do 100 i wtedy będziemy mogli iść i je sprzedać. Za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam Was na kolejny odcinek już niebawem. Zapraszam Was również do oglądania serii z gry Empyrion, dlatego że według mnie jest to dość ciekawa gra, która charakteryzuje się tym, że ma przede wszystkim dość mocno rozbudowaną mechanikę. Może po tych pierwszych odcinkach tego nie widać, ale uwierzcie mi, kiedy zagłębimy się już bardziej w przede wszystkim mechanizmy sygnałów, mechanizmy bramek. Mam tutaj na myśli bramki NOR, NAND, AND i tak dalej. Plus do tego sterowanie tymi bramkami. Uwierzcie mi, dopiero wtedy będzie ciekawa zabawa. Dopiero wtedy będziemy sobie poznawali tak naprawdę mechanikę, która rządzi tą grą. Dlatego serdecznie Was zapraszam, aby również śledzić moje poczynania w tamtej grze. Trzymajcie się ciepło, na razisko. Pamiętajcie o słupkach, komentarzach i łapeczkach. Na razie.